O telewizji dostępnej w każdym miejscu mówi się od lat. Wreszcie będzie. Jeszcze przed Euro ruszy telewizja mobilna Cyfrowego Polsatu, dostępna m.in. w telefonach komórkowych i na tabletach. Co więcej, jak zapewnia Cyfrowy Polsat, nowa technologia wcale nie musi być droga.
Kolejna innowacja Cyfrowego Polsatu. Pierwszą innowacją był bardzo szybki internet radiowy LTE, a obecnie wprowadzamy telewizję mobilną, która umożliwi posiadaczom telefonów komórkowych oglądanie telewizji. Nie tylko telewizji specjalnie przygotowanej na telefony, ale również telewizji tej normalnej, która będzie w technologii cyfrowej nadawana do telewizorów. Dzięki takiemu urządzeniu klient będzie mógł oglądać na komórce, tablecie normalną telewizję oraz specjalnie przygotowaną dla niego telewizję płatną. Tak jak każdy telewizor, mamy tutaj antenkę. Dzięki tej antence odbieramy normalny sygnał, nie internetowy, tylko nadawany naziemnie cyfrowo. Urządzenie przekazuje to po Wi-Fi, właśnie po internecie, ale tylko lokalnie do telefonu i telefon już wyświetla program telewizyjny.